No, ciężko się przyjmuje porażkę, szczególnie na swoim boisku po tak dobrej serii ostatniej, jaką mieliśmy. No, ale przede wszystkim żałuję bardzo tej pierwszej połowy, bo zagraliśmy słabo do przerwy a mimo to mieliśmy doskonałą sytuację sam na sam. Kuba Bartosz miał z bramkarzem, no niestety nie wykorzystał tego. Po przerwie zagraliśmy, uważam, bardzo dobrze, przynajmniej do straty bramki, no ale nie zabrakło skuteczności, to co jest najważniejsze i nie wykorzystaliśmy tych sytuacji, które mieliśmy. Przeciwnik właściwie pierwszy raz był chyba na naszej połowie w momencie, kiedy wykonywał ten rzut wolny i dzisiaj zaważyła ta skuteczność o tym, że przegrywamy mecz. Szkoda mi chłopaków, bo naprawdę po tej korekcie w przerwie zagraliśmy dobrze i tak jak chcieliśmy, stwarzaliśmy sytuację. No niestety w piłce nożnej, żeby osiągać cele, trzeba strzelać bramki i tego nam dzisiaj zabrakło. Oczywiście nie chcę tu szukać usprawiedliwienia, że graliśmy w środę, a Stomil miał tydzień przerwy, bo to jest logiczne i trzeba sobie z tym radzić. I też tak było, bo uważam, że motorycznie nie wyglądaliśmy gorzej od przeciwnika i ta postawa w tej drugiej połowie, szczególnie tym fragmencie, o którym mówię, była naprawdę obiecująca. No niestety. Skuteczność dzisiaj nie pozwoliła nam nawet zremisować tego meczu. Przed nami kolejny mecz już za 3 dni. Wpadliśmy w taki moment, w którym gramy mnóstwo meczy. Też sytuacja pewna nas tutaj nie rozpiesza, ale nie narzekamy. Będziemy robić swoje, tak jak cały czas to podkreślam na konferencjach. Nigdy nie jest tak, że jeszcze nie można pewnych rzeczy zmienić i postaramy się je zrobić, a kolejne mecze pokażą, czy zrobimy to dobrze. Dziękuję.